Witajcie kochani w moim ogrodzie po raz kolejny i witam was serdecznie. Chciałem tu dzisiaj zrobić taki mały setup do ptaków małych, ogrodowych, ale do fotografii ich w locie. Jak widzieliście, zrobiłem taki wynalazek i mam nadzieję, że to zda egzamin. Ustawiłem tutaj badyla, żeby ptaki po prostu przylatywały sobie z drzew na badyla i bezpośrednio tutaj sobie przylatywały, więc tu wbiję sobie patyk, będę ustawię sobie fokusa manualnie do dziesięciu do piętnastu centymetrów, może dwudziestu. Ustawię tutaj y, patyk i tak to, tak to będzie wyglądało. Mam <laughs> nadzieję, że to zda egzamin. Nie mam pojęcia, nigdy tego nie robiłem, ale, ale kto wie. Yy, gdybym ustawił normalnego feedera, w sensie normalny karmnik i tak dalej, ptaki by przylatywały z każdej strony, więc pozaklejałem wszystkie dziury yy, tutaj, więc nie mają innego wyjścia, po prostu przylecieć na patyk i z patyka sobie podlecieć tutaj i sobie podziubać. Posyp-, podsypałem trochę tutaj ziarenek i zobaczymy przez parę dni, co da się zrobić. To, co mnie najbardziej interesuje, to prędkość migawki rzędu jedna czterytysięczna sekundy i jeszcze wyżej, jeszcze szybciej po prostu, więc jak ustawię sobie ten patyk, fokus na patyk, totalnie manualne ustawienia obiektywu i wtedy będzie można kombinować, żeby to ptaki latały po prostu z patyka na bezpośrednio do, do karmniczka, bo nie, bo gdybym ustawił po prostu zwykły karmnik, ptaki by przylatywały z różnych stron i tak dalej, a tak to nie mają wejścia, mają tylko ten, tą dziurkę, ten, ten otwór yy, i, i to, i to jest jedyne rozwiązanie, tak mi się wydaje.
Taki naj, najprostszy sposób właśnie, jaki można to zrobić we własnym ogródku. Czekam na lepsze światło, to na pewno. Jakiś fajny słoneczny dzień, żeby ta, ten spust migawki był bardzo szybki. Niemniej jednak Olympus, aparat, którym fotografuję, robi sześćdziesiąt klatek na sekundę, więc jest dobra szansa. Jedynie co zostaje, to jest pytanie, czy w ogóle ptaki się przyzwyczają do tego, pojawią się i czy w ogóle to zda egzamin. No ale jeżeli nie spróbuję, to się nie przekonam. No i tyle. Czyli widzę się z wami za, dla mnie za parę dni. Nawet nie wiem ile, dla was za parę sekund, więc zobaczymy, co da się zrobić. Zapraszam na odcinek. No i dobra, moi mili. Parę dni minęło. W końcu fajna pogoda w Irlandii. Yy, pełne słońce. Jakieś tam chmurki są, ale jednak yy, świeci dosyć ciepło. dwadzieścia jeden stopni jest. Siedzę sobie w namiotku i czekam na jakieś ptaki. Wszystko mam, yy, tak zwany prefocus zrobiłem. Ustawiłem sobie tam badyla i, i sfokusowałem, przełączyłem obiektyw na manualny. I tyle przy tym świetle. Yy, siedem jeden, f siedem jeden daje mi trzy dwieście. Także jedna czy tysiąc dwieście sekundy. I I S O tysiąc sześćset. Zaczynam od tysiąc sześćset. Jak mówię, to jest mikro cztery trzecie, więc to potrzebuję trochę światła. W sensie, żeby podbijać I S O. W sensie muszę podbić I S O, żeby miał taki po prostu szybki spust migawki. Teraz jedyne, czego potrzebuję, to ptaki, których wam powiem, odkąd to ustawiłem, a minęło już może z cztery dni lekko. Mm, nie pojawiało się ich dużo. Obserwowałem je z, z okna z kuchni, ale czy to zachęca, nie wiem. Jest generalnie środek lata, może powinienem to bardziej zimą zrobić, ale zimą, tak jak mówię, w Finlandii nie jest, nie ma słonecznie, po prostu nie, nie będzie takiego światła, więc dobra, mam parę godzin, poczekam tutaj, zobaczymy, czy cośkolwiek podleci. Mam nadzieję, że cokolwiek i uda się to coś, cokolwiek sfotografować i, i mam nadzieję, że to wyjdzie, że... No nie wiem, no teraz, teraz loteria i po prostu czekanie, więc, więc tyle. Mam nadzieję, że się uda. Czekamy. Ptaki są, kąpią się w poidełku, <clears throat> wróble oczywiście i szpaki, ale nic nie przylatuje do, do mojego tutaj właśnie tego ustawionego karmika. Także zero jakiejkolwiek fotki jeszcze.
Czekam już godzinę. Światło jest całkiem niezłe, bo słońce jest coraz niżej, ale cały czas jest za moimi plecami, więc mam pięknie oświetlone stanowisko. Byłoby idealnie, ale jest tak, jest, nic nie wiem, nie wiem, czy jest po prostu za ciepło i mają za dużo pokarmu. Może też tak być. Nie wiem, poczekam jeszcze godzinę i zobaczymy. Dobrze, że wziąłem wszystko, baterię i tak dalej. Najważniejsze picie, bo, bo jest trochę ciepło. No już sąsiedzi bardziej wrócili z roboty. I teraz się zacznie wszystko, imprezowanie, balangowanie i darcie japy przez dzieci. Ale nie poddaję się. Ważne, że u mnie cisza i spokój. Czekam dalej. Kochani, chyba doszedłem po ostatniej jakiejś zasiadce tutaj parę dni temu, że już wam wyjaśniam generalnie, o to chodzi. Przyłożyłem to, przyłożyłem to, żeby nie miały z której strony podlecieć, tylko nie zostawiłem im miejsca do lądowania. Więc ciężko jest w ogóle jakiemuś ptaszkowi podlecieć po prostu i wydziobać sobie po prostu w locie. On musi gdzieś przysiąść i tego nie przewidziałem, więc zaraz to przesunę trochę w głąb i powinno być dobrze, tak mi się wydaje. Zmieniłem również gałązkę. Pogoda powinno być nieźle. No i tyle. Działamy. Pojawiają się wróble, co jest dobry znak. Chodzą, pod tym chodzą, ale fakt jest taki, że jeszcze żaden tam nie wleciał, bo po prostu pewnie ma w pamięci, że coś jest nie tak, że może tam wylądować, więc tak mi się wydaje, że jeżeli przynajmniej jeden jakikolwiek ptak tam wyląduje i rozkmini, o co chodzi, to może być nieźle i w końcu będzie się ten... I będzie się to powtarzało po prostu. No i tyle. I czekam dalej. Strasznie gorąco tu jest. Oczywiście wziąłem coś do picia, bo inaczej bym tu chyba umarł. No ale czego nie się nie robi dla fajnych zdjęć. Mam nadzieję, że dzisiaj jest ten dzień.
Kochani, kochani, nareszcie przyleciał Robin, czyli rudzik. I mam fotę. Już wam pokażę. Wygląda nieźle. No, wygląda wam powiem nieźle. F cztery siedem. jedna cztery tysięczna sekundy. Kompensacja na minus jeden. I S O tysiączek. I chyba mam fotę taką, jaką chciałem. Widzę, że szpak mi się tam kąpie pięknie. Ale dzisiaj nie szpaki, dzisiaj bardzo chcę te ptaki w locie tu uchwycić. To jest moje trzecie podejście dzisiaj. Chyba tydzień tu siedzę. Jest całkiem, całkiem niezła fota, tak mi się wydaje. I fajnie, że się udało. Pełno wróbli, ale one po prostu żerują z ziemi. Nie chcą. Trochę ziarnek wyrzucił właśnie ten rudzik jak był. Po prostu wypadły te ziarenka niektóre i teraz wróble dziubią. Ale fajnie, że rozkminił to ktoś. W sensie ten rudzik. Mam nadzieję, że więcej akcji się tu pojawi i że foty będą. No mi się podoba. Dobra, czekam dalej.
Nareszcie wróbel. Czad. W porządku, kochani, zamykam ten odcinek, zamykam y, dzisiejszy dzień i, i te parę dni ciężkich spędzonych w namiocie. Y, z całym tym ustawieniem i, i z nauczeniem się czegoś nowego. Y, zdaję to jak najbardziej egzamin, jeżeli macie tylko szansę, ustawcie sobie coś takiego w ogródku lub na działce, y, polecam, bo, bo zdaję to egzamin, tak jak mówiłem. Y, jedynie czego żałuję, to to, że, y, że nie było więcej gatunków ptaków możliwości do focenia. Właśnie tylko w locie y, ustawiłem nowy, nowe swoje poidełko, ale to zostawię sobie na inny, inny odcinek, inny dzień i tak dalej. Y, a tymczasem chyba będę się zawijał i to ustawienie zostawię sobie może bardziej na zimę. Może przyleci więcej ptaków, które będą bardzo bardziej głodne i będą zmuszone tylko jeść właśnie z tego, yy, z tego podajnika. No i tyle. Dajcie znać mi w komentarzach, co myślicie. Yy, czy wam się podobało, czy nie. Czy pomysł jest fajny. Yy, jeżeli jesteś nowy na kanale, oczywiście zasubskrybuj, to pomoże mi się rozwijać i kliknij w dzwonek, to nie przegapisz żadnego mojego następnego filmu. A wam jeszcze raz dzięki, yy, skomentujcie, co myślicie. Yy, no i tyle. Widzimy się następnym razem. Do zobaczenia. Trzymajcie się, na razie. Hej.